Co? 15 lat i do komuna wróciła. Mnie nie interesuje w łowce reformy. Zło trzeba wtopić w całości, z korzeniami. Tak powiem.
Janusz Korwin!
I aby dopełnić podniosłości tej fantastycznej chwili, może biało-czerwonych, kochani, w górę, pokażmy, że tu jest Polska! Tu jest Polska, kochani!
Zatrzęsie się dziś kilka biurek w Warszawie.
Z taką publicznością to tylko do zwycięstwa, moi drodzy, tylko do zwycięstwa! A teraz, drodzy Państwo, nie byłoby porządnej prawicowej publicystyki, ani dosadnych felietonów, czasem okraszonych, a czasem bezkompromisową prawdą, gdyby nie nasz kolejny gość, redaktor Stanisław Michalkiewicz!
Widmo krąży po Europie. Widmo komunizmu. Teraz trochę wolniej krąży, dlatego że zwycięstwo wyborcze Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych doprowadziło do powstrzymania rewolucji komunistycznej, która się przewalała przez Amerykę Północną i przewala się przez Europę.
Jednej kadencji Donalda Trumpa nie wystarczy, żeby nie tylko powstrzymać rewolucję komunistyczną, ale wykorzenić ją stamtąd, a w rezultacie również u wszystkich wasali Stanów Zjednoczonych, a my do tych wasali należymy. Proszę Państwa, nam się wydaje, że rewolucja komunistyczna już się skończyła, bo dlatego nam się tak wydaje czasami, że my znamy tylko jedną strategię rewolucji komunistycznej, mianowicie strategię bolszewicką. Ale to nie jest jedyna strategia. Strategia bolszewicka składała się z takich trzech elementów: gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. Przyniosła rezultaty przerażające. I między innymi dlatego, że przyniosła rezultaty przerażające, pod koniec lat 60. promotorzy rewolucji komunistycznej odstąpili od tej strategii na rzecz strategii pozornie łagodniejszej, ale znacznie groźniejszej. W tej strategii nowej na pierwszy plan wysuwa się masowe duraczenie miliardów ludzi, które się dokonuje przy pomocy piekielnej